Cześć, ja wszystkim z tej strony W B, ze mną jest...
Meidson, siemanko.
I gramy sobie Bayern kontra Brazylia.
Po raz kolejny robimy składy.
Tak, bo deszczyk.
Pierwsza, pierwsza próba nieudana. No właśnie. Okej, ja gotowy, w sumie nic nie zmieniam.
No, jak gotowy, to tam nic nie zmienia. Tutaj w Bayernie to jest po prostu jakaś masakra.
No, pewnie tak.
Oj. Oni tutaj trochę pozmieniali. Wow. Dobra, ten. Rafinha, a siadnij sobie tutaj. <laughs> Na ławce.
Rafinie? Jeszcze o.
No wiesz, czasami trzeba.
Co? Nie chcesz mieć Badstubera na ławce?
Mm-mm. <laughs> Jakoś, jakoś mi się nim średnio gra, po prostu go nie lubią.
<laughs> O. No nie wiem, ja tam tymi piłkarzami jakoś wolnymi całkiem przyjemnie mi się nimi gra.
<laughs> Teraz...
Szczególnie w obronie.
No, w obronie to tak. Żeby teraz nie było deszczu. Ej, teraz taki deszcz i taki troll.
No, będzie ważne. Albo śnieg. Nie, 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 super, dobra.
O, dobra.
Fajnie.
Gramy.
No, jedziemy. No cóż, to może być dosyć ważny mecz w sumie.
No. <laughs> Dla mnie szczególnie. Chcę się utrzymać jakoś tak.
No, dla mnie to... No wiesz, ja właśnie też, więc tak jeszcze z jeden, dwa mecze wygrane i być może się wtedy utrzymam.
<laughs> Wow.
Dobra, okej. I do przodu wybijamy piłeczkę. Fredzik, moja gwiazda będzie teraz.
Masz Freda?
No mam, no co miałem? Kogo miałem stawić? Będę miał.
No nie. Ja tego się nie spodziewałem, że Freda będziesz grał.
Oj.
Wow.
Mogłem Neymarem czy tam Hulkiem na ataku wyjść, ale oj, to nikogo chyba nie ma.
Wow. Ribery. <laughs>
<laughs> Trochę spóźniona reakcja, no cóż. No i ten Fred, czy ty masz pięciu obrońców?
Tak.
Naprawdę?
<laughs> Ciebie trzeba się bać, przepraszam bardzo.
<laughs> Ale bez przesady, no, pięciu obrońców.
No ja pamiętam, jak zagrałem ostatnio Manchesterem City.
Oj.
Sześć było czy siedem? Przypomnisz mi?
Nie no, chyba sześć, ale
No właśnie. <laughs>
grałem Realem.
Nieważne. Brazylia nie jest taka słaba, jak się wydaje.
No nie, ale... O Jezu, piękny obrońca.
I jeszcze ten Ne... Wow.
Ja się trochę boję tego meczu. W takim razie.
Jeszcze ten Neymar, który tam był, to tak deprymuje mnie.
No strzał Neymara z szesnastu metrów głową. To musiało się skończyć super, naprawdę.
Dokładnie. <laughs>
Okej, no w takim razie, no trzeba będzie chyba formację nieco zmienić w przerwie.
Wow. Jaką formację? No po co?
No nie wiem, jakieś trzy pięć dwa czy coś, bo zaskoczyłeś mnie teraz.
<laughs>
Oj. No chyba, że uda mi się strzelić. O Jezu, Dante jaki.
Wow, wow, nope, nie!
Proszę! Padł, dobra.
No nie, Fred! Tak?
<laughs> A śmiałeś się z Freda, tak?
<laughs> No nie!
No to proszę bardzo.
Ile ma pace'a? pięćdziesiąt dziewięć?
Nie wiem, no ale pace to nie wszystko.
No tak, no ale napastnik to tak na długie podania, tak, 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 no tak.
No widzisz, no, da się widzisz bez, no. Na szczęście. No dobra, teraz tak, jakby tu wyjść z akcją, żeby nie wpaść na twoją ścianę teraz. Oj.
Moja ściana.
Słabo co zrobiłem.
<laughs> Schweinsteiger. On jest śmieszny w ogóle.
Tak?
Ej.
O, okej, ciekawe, ciekawe.
Dobre podanie. Ciekawe rozwiązanie. Wybrał najlepszą opcję, jaka była mo- <laughs> możliwa.
<clears throat> Tak. Dostosowałem się do poziomu meczu.
Dokładnie. Jezu, Alaba. Tam jest Hulk, on cię zabije.
<laughs>
<laughs> Najlepsze było, jak wczoraj strzelał z wolnego. No nie tak przypieprzył, że tak się śmieje. No on chyba za dużo siły ma faktycznie.
Aha, to tak krótko rozegrali. Oj.
No nie.
Uuu, ja to widziałem w bramce.
Mylach.
Dobra.
Fuck.
Hmm, i teraz mam problem, bo zagrać na główkę do kogo?
<laughs> Do Silver.
Dobra, spróbuję na Hulka może.
O nie. On mnie przepchnie swoją siłą.
No właśnie, no to liczyłem, ale Alaba nie okazał się aż tak słaby. Dobra, i teraz...
Dobra, hibe hi.
Mm, Alves, trochę.
Ej, no panie sędzio.
Chciałem zamarkować ten strzał, ale przypomniało mi się, że przecież nie mogę strzału na własnej połowie i tak wyszło.
O. <laughs> A to jest głupie, takie longshoty się dały spod bramki.
No, to by było mega fajne. Rany, no muszę chyba po ziemi grać bardziej. To słabo jak na razie wychodzi. Oj, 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 oj. Dobra, Luis.
Nie dojdzie. O. A to był Robben jeszcze.
Uratował mnie tak jak...
Tak wolno biegł.
W ogóle Robben to jest taki dziwny piłkarz w FIFA. Jest tak niby dużym tym przyspieszeniem, a w meczu trochę wolny.
Trafiłeś. Robbena. <laughs>
<laughs>
Ja się też pochwalę.
Tak?
Trafiłem Hazarda.
Wow, to co?
Zwykłego. <laughs>
A. No to prawie taka sama wartość jak Robben.
No. I to w dodatku najlepsze jest to, że to był mój najlepszy zawodnik dotąd, jakiego trafiłem.
Tak? O, no to trochę pechowo chyba.
Mhm.
A ile wydałeś na paczki?
Półtora.
O kurczę. Hmm, no to rzeczywiście trochę nie warto.
Przynajmniej nie swoich.
<laughs> No tak.
<laughs>
Hmm, co teraz tutaj? Hmm, no kurczę, muszę nim biec, no. Bo co mam zrobić? No przecież nie wrzucę na pięciu.
Zawsze możesz się pokiwać, to jest Neymar.
No, mhm, tylko trzeba umieć. A to taki minus to...
O, o. No nie!
O, wpadło.
Kto to?
No, pa...
Paulinho!
no proszę bardzo, Polska Liga go wyuczyła.
Młoda gwiazda. Tak. Nie, on się tutaj nie nadaje kompletnie. Nie, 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 nie.
<laughs> Nie no.
My nie możemy. Ja tu muszę zmienić formację, bo za defensywnie gram. I ci powiem, że mam samych y, pomocników, nie ma typowego napastnika u mnie.
Nawet Mandzukicia nie... A, bo Miller gra chyba z przodu, tak?
Mhm, tak.
Aha, tak to zrobiłeś.
Dokładnie, to tak trochę śmiesznie. <laughs>
Hmm, no trochę ryzykowałeś i chyba jak na razie się nie opłaciło.
No na razie nie. <laughs> Czyli lewy, prawy, tutaj pyk, pyk. Alaba, Contento, kogo by tu dać? Kogo by tu dać?
Hmm.
Shaqiriego mogę dać, o.
O nie, nie lubię go.
<laughs>
Chociaż może go przepchnę Luizem czy Silvą.
No na to można liczyć. I to tak nieźle.
No.
Dobra.
W ogóle Brazylia ma fajne, że i ci obrońcy są strasznie szybcy i silni, nie? I tak, takie fajne połączenie.
No szczególnie Luis, który jest O P.
No, masakra.
<laughs> Jak gram P S G, to moja obrona tak zawodzi, że po prostu to jest straszne.
No.
A powinni być, no...
Oj, oj, oj.
Może tego, Ibrahimowicza mógłbym dać na obronę, to by było coś.
<laughs> No.
Siła, wzrost.
No ja kiedyś nawet próbowałem Ronaldo grać na prawej obronie. I całkiem fajnie to wyglądało, tylko że no męczył się strasznie trochę, nie?
I?
Bo musiał cały czas biegać i dziurę mi w obronie robił. Znowu zmiany?
Tak, bo ja chyba źle dałem Ribery'ego.
A.
Serio, bez kitu. Prawy jest Robben, Ribery jest na lewej, czyli dobrze, a zamienili się pozycjami. Okej.
Aha, okej.
Oni tak robią czasami w FIFA, że się zamieni... Wow!
O, proszę, proszę, Luis.
Pozycją.
Nie tak lekko. Dobra, to jest tylko Robben. On nie poda. Trzeba, o właśnie.
<laughs> Skąd wiedziałeś?
<laughs> Ja nie wiem, tak jakoś przeczuwałem. Dobra, Neymara.
To jest nie fair. O, Neymarinho. Dobrze, Shaqiri.
Oj, oj. No proszę, no. Jakie wejście. Dobra zmiana. Miałeś nosa.
Szkoda, że gra na pomocy, a nie na skrzydle.
No rzeczywiście. Dobra, Luis, to jest najważniejsza interwencja w tym meczu. O, do, dobra.
Wow! Jak go oni tam przepchają. Dobra, to jest ustawiona ta obrona w Brazylii.
No, jak dla mnie w sumie idealna defensywa, jak na FIFA przynajmniej.
Jeszcze Hulka dowal. On by się tam przydał.
<laughs> Nie no, nie miałbym kim z przodu grać, bo Lukas trochę za lekki.
Dobra, ej, no cofnij się, no jach.
Dotknął twój jeszcze?
Chyba tak. Nie.
A nie, jednak nie. Ups, przepraszam.
Lol, ej, odepchnął mi piłkę.
Nie chcia-, nie chciałem.
Kartka, panie sędzio.
<laughs> Nie, nie, nie.
Niesportowe zachowanie przedłuża czas. Ja to wiem, że nie, nie chciałeś, tak, tak, tak.
No, no tak, no przecież Neymar i nie fair play, co ty.
<laughs> Ten sędzia, który był, był wczoraj, mógłby coś dać. Bo tak pięknie sędziował.
No. W ogóle ta czerwona kartka dla Piqué. W sumie, nie wiem, dla ciebie zasłużona czy nie?
No. Według mnie zasłużona, ale to, co robił wcześniej, to była masakra.
Um, okej, co to było? Piłka między nogami przeleciała, czy mi się wydawało?
Chyba tak.
Aha, spoko.
<laughs> A ten sędzia, czy mi się tylko wydaje, czy on sędziował też finał Ligi Mistrzów?
Ligi Mistrzów? A nie łeb?
Tak.
A nie wiem, może, rzeczywiście.
Chyba on. I tam dopiero było, jak wjechał mu chyba Dante, tak, Royce'owi z buta miał żółtą, nic nie dostał, a był karny. To takie trochę aha.
Aha, okej.
W ogóle, czemu tu nie ma Pato? On by już mi nic nie strzelił, bo on jest taki, taki średni.
O.
A Fred tu silny, przepycha się.
No. O, dobra, w sumie mam duże miejsce, to pobiegnę. Oskar.
Nope.
Ajajaj.
Wow, ej, ale wybijają pięknie. Nie.
No wow, wow, upadłem.
Uff. <laughs> Neymar, upadłem.
<laughs> Nic nie było.
<laughs> Panie sędzio.
Dobra, skończ, skończ to, ej. Sędzia. No, dzięki.
Eee, jak mógł? Miałem kontrę.
Mm, mm, to jest takie, że... <clears throat> Tak.
Dobra.
Fajne statystyki jak na razie.
<laughs> Widziałem tak szybko.
Ale nie no, skuteczność najważniejsza, nie? Bramki się liczą.
Tak. To jest dokładnie to. Posiadanie dziewięćdziesiąt procent, ale liczy się to, co w siatce, nie?
No.
O, Hulk, pięknie.
O! Dobre podanie, nie ma co.
Ależ to zrobił, prawie wyszło, no.
No jednak skillsy jakieś tam są.
To, tak, no raz na mecz coś tam zrobi, ale jak widzisz, z takim skutkiem trochę słabiej.
No wiesz, że tam obrońca był dobry. Po prostu.
Mhm. No też prawda.
Albo za wysoki obrońca, może tak.
<laughs>
O!
Ajajaj. Nie wyszło, cofam.
Dobre, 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 dobre. Dob...
Stop, zatrzymać go, zatrzymać go. To jest dobra, Miller, to może... Ej, czekaj, zrobię pułapkę jakąś, nie zrobię. Gustavo, co zrobi Gustavo?
Nie! O, jak się nadział! <laughs>
<laughs> No niestety nie ta zwrotność, no.
No tak, to nie jest Neymar.
W sumie Fred. No.
Kto tu jest? Hulk? O nie.
Oj, trochę słaba wrzutka.
Good pass.
<laughs> Co? O, o.
<laughs> Jumpa. No, proszę cię, Müller. siedemdziesiąt coś główek, no i taki wysoki.
Nie no. No z Silvą, wiesz, walczył. Ciężko miał.
A, tam Silva, no. To nie jest wymówka w Niemczech.
No nie.
Tam jakby mógł równie dobrze być Iron Man, a w Niemczech to nie wymówka, nie?
Okej. No, no, oczywiście.
<laughs> To są Niemcy.
No.
Jezu, jak mu podał daleko.
Oj. Oj, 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 bo mnie tu wyprzedzi jeszcze. I będzie... O, dobra.
No co za Ribery!
O, no brakło. Teraz... Mm, dobra, u góry mam miejsce.
Julio. Julio.
Chciałem zagrać długą piłkę, ale to by się pewnie skończyło jak zawsze. No dobra, to biegnę w takim razie.
Neymarzinho.
Oj, nie wyszło.
Odbiłoby się jeszcze od Lama i wyszło pewno na aut z moim szczęściem.
No, bo narożny.
No, Robben, przyspiesz!
Ojoj, Marcelo, dawaj Marcelo. Zawsze wierzyłem w ciebie. O Jezu, co ja zrobiłem?
Wow! Co się stało?
Mogłeś powiedzieć, że nie trafisz w piłkę, to bym tak nie robił.
<laughs> Oj tam, oj tam.
Ja bym spokojnie przyszł, zostawił ją. Oj, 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 kim ja tu muszę być Silvą. O, jestem. Patrz, Silva. Widzisz? No idź po to bramkę.
A!
Może być.
Zabij! <laughs>
<laughs> Spokojnie. Dobra, leci Neymar.
Go wy... Nie, kto tu jest najszybszy? Dobra, Lam.
Nie, Radol! Radol zaczął dzwonić. Co za...
Co?
Jak on śmie?
<laughs>
Dobra, jak jeszcze...
Może teraz będzie bramka z tego.
Nie... Dobra, szybko. Okej, już jest po problemie, wracamy do gry.
Radol nie dzwoni!
<laughs>
<laughs> Gram.
O, o, i czyżby bramka przez to? Nie, dobra.
Nie! Julio!
No, najlepszy bramkarz w turnieju, nie z niczego się wziął.
No niestety. <laughs>
<laughs> No cóż, liczyłeś na tak na tego Neuera, a w sumie przy drugiej bramce mógł się chyba też lep-, nieco lepiej zachować w sumie.
Panie sędzio, no mógł się lepiej zachować jednak. A tak bronił z szakalem niesamowicie u niego, a u mnie no...
Hmm. <laughs>
Ja mam szczęścia tylko do Croucha, jak broni. Albo jakiegoś...
E, tak, Croucha? To nie jest...
Tak.
A zresztą. Aha, okej, wyzwa...
Jak...
No dobra.
Wyzwania, no.
<laughs> No tak, racja.
Ostatnio nawet grałem tym najniżej, yy, wiesz, ocenianym bramkarzem w FIFA.
Mhm. Co dobry? Lepszy niż ten?
Szczerze?
No.
On bronił niż połowa, lepiej niż połowa złotych bramkarzy.
Wow.
I ma dwadzieścia trzy łapania.
E, wow, naprawdę dobry. A ile ma ogólnego?
czterdzieści trzy.
Matko, to gdzie takich bramkarzy trzymają?
I naprawdę jest niezły. Naprawdę jest niezły, to jest bez kitu. Tak samo jak Rasiak chodzi po sto coś tysięcy.
No.
A mi się udało na licytacji za sto pięćdziesiąt.
O kurczę. Ale nie no, za sto chyba nikt nie kupuje Rasiaka, nie?
No. Ja tam wątpię.
<laughs>
Ale czasami wychodzą takie. Ej, no co to jest za ściana?
No w sumie. Gustavo, z Gustavo. Oni się dobrze znają, to wiesz.
<laughs> Gustavo z Gustavo walczy, to jest całkiem normalne.
No. <laughs> Niezwykle.
Aha. First touch.
O, przyjął pięknie. No.
Czy, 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 czy. Ogólnie widziałeś tą FIFA Online trzy?
Yy, tak, tak, widziałem. Hmm. Jak ci się podoba?
Ej, ale to jest śmieszne, że to wygląda, jakby tam były te funkcje wszystkie z wow.
Wow, odbiło się chyba od kogoś.
Jak to się stało?
Nie wiem, odbiło się, no bo na pewno, bo na środek bramki. Tak to...
Ty no. <laughs>
Eee, powtórka?
Tak. Yy, I ta FIFA Online trzy wygląda jak normalnie czternastka.
Okej.
Jeżeli chodzi o te podanie, zastawianie się i te inne.
Hmm? Ej, nie, co tu się stało?
Nie odbiło się.
Ej, jak go przyłożył pięknie.
<laughs>
Rany.
Fizyka w Fifie.
Chyba se Hulka kupię wszędzie, gdzie się da.
<laughs> A mi się nim właśnie grało tak, no.
Wow. Tak średnio, czy?
No, bo tak strasznie topornie.
A.
Chociaż ja miałem odczucia tak do, co do kilku piłkarzy, a teraz jak ich drugi raz kupiłem, to gra się nimi świetnie.
Mhm.
Więc to jest...
E, okej.
Wow.
A, przedłuż, któryś. Dobrze, pięknie.
To tam i tak masz już trzy. <laughs>
<laughs> Nie, no to wiesz, jeszcze nie koniec meczu, trzeba walczyć.
No. O wodę święconą.
<laughs>
<laughs> Z bramka. Wow.
Ale mi wziął, nie wiem, chyba Boateng, co? Czy Alaba?
Alaba, Alaba chyba.
Alaba, okej.
On tak się zawsze wpieprzy i...
No.
Tak śmiesznie jest nim grać. Raz jest tu, raz jest tu.
<laughs> No dobra, Marcelo, pokaż co umiesz.
Nope. <laughs>
<laughs> Wow, wow, wow.
Faulowany tam był.
No właśnie, przerw przerwij tą grę! Dobra, nic nie było.
Robben. Jaki spalony, no.
O, spalony. Bardzo widoczny.
<laughs> Milimetrowy.
No. Gdzie jest Neymar? Nie, w sumie zrobimy inaczej w takim razie. Zrobimy coś takiego. O, nie przeszło. Super.
Chociaż jedną, no dziękuję. <laughs>
<laughs> Ope Luis na drodze stanął. Dobra, muszę być Silvą.
Czekaj.
Chcę być Silvą. Albo dobra, Luis też jest spoko. Dzięki. Weź, jak ja tego nie znoszę.
Hihihihi. Ale wyszedł bramkarzem. Skubany już się nauczył na to.
Eee.
Niektórzy zostają bramkarzem, no nie, i jest taki fail.
<laughs>
Czekaj, Fred robi rana.
Jej.
Um.
I on jest skubany silny i to...
Patrz, patrz teraz, jak pięknie Alves tutaj się znalazł. Naprawdę super to zrobił chłopaki.
Główkowa sytuacja dla Alvesa.
No, naprawdę doceniam chłopaki.
<laughs>
Wow, jakie triki tutaj. Przewrot.
Robben się zatrzymał. O, może leci piłka. Zróbmy cokolwiek!
<laughs> Wow, ale to pięknie.
No nie!
On to dotknął jeszcze?
Nie wiem. Ale jak się rzucił.
Nie, ale jak pięknie wyparował. No.
Jaki strzał.
Kurczę. Ciekawe. W ogóle jak myślisz, Brazylia ma szansę na mistrza w przyszłym roku? Czy tylko teraz tak wyjątkowo dobrze im poszło?
No. Szczerze to myślę, że Hiszpania tam wróci na tron.
No, mi też się właśnie tak wydaje, że tak trochę pechowo. Gdyby nie ta bramka na początku, to...
W ogóle na początku była ręka.
Tak była?
Bo Fred sobie zatrzymał ręką.
Aha, no to spoko, naprawdę. No dobra.
Dobra.
Fajny mecz.
Pokonały mnie gwiazdy y, Pucharu Konfederacji, a mianowicie Freddy Paulinho.
<laughs> No, rzeczywiście.
<laughs>
No i chuj, fajna bramka.
No to cześć wszystkim i do usłyszenia.
No, na razie. Na razie.
Bye bye.